Dzień dobry, dzień dobry, zapraszam Was dzisiaj na test kolejnych kosmetyków. Zaczynamy od nowego podkładu z NAM, Real Skin Foundation. Mam go w odcieniu 2N, czyli drugim w kolejności. I tak prezentuje się kolor. Tam odcieni jest chyba 5 z tego co wiem. Aktualnie jest na promocji w Rossmannie za 29 zł, dlatego go też kupiłam, bo nie wiedziałam, jaki jest. A 59 zł za podkład, no to tak już ryzykownie, że tak powiem. Drogeryjne oczywiście, jeżeli chodzi o drogeryjne podkłady. Nałożyłam. Na skórze prezentuje się ładnie, natomiast jego krycie nie jest jakieś super mocne. Fakt, że można je budować, nie był zły, ale powiem Wam, że spodziewałam się czegoś więcej. Spodziewałam się, że mnie naprawdę oczaruje, a tymczasem no, ta jego podstawowa wersja chyba jest lepsza. Tak wygląda pół twarzy. Tutaj nie ma nic. No i tutaj mamy podkład. Jak widzicie, przebijają tam przebarwienia. Wykończenie ma dosyć takie świetliste, jak widzicie, co jest ogólnie rzecz biorąc fajne. Więcej Wam na razie na jego temat jeszcze nie powiem, ponieważ nosiłam go tylko jedno popołudnie, więc nawet nie jestem Wam w stanie powiedzieć, jak on się utrzymuje zbytnio. No ale jest ok, ale szału nie robi, tak w skrócie. No i tutaj już mamy całą buźkę, jak widać kolor jest fajnie dopasowany do mnie. Teraz korektor pod oczy i to jest L'Oreal Infallible, ten taki mocno kryjący. Tutaj sobie wzięłam odcień 327. Z korektorem właśnie ten podkład się fajnie zgrał, wszystko tutaj zagrało, nic się nie odcinało ani nic z tych rzeczy. Pudrujemy się Catrice True Skin, tym pudrem, który już mam jakiś czas, już długo w sumie, ale zapomniałam o nim i postanowiłam go wyciągnąć z szuflady. Ostatnio się zapuszczam w swojej szuflady, robię porządki i tak wyciągam sobie rzeczy, których dawno, dawno nie używałam, a były fajne. Wyczesuję sobie brwi, właściwie to jest klej z Heanu, bo zrobiłam sobie najpierw pomadą, teraz porządkuję te włoski. I tutaj mamy nowość, czyli cień w sticku z Action. Całość kosztowała jakieś 10 zł. Tutaj macie te trzy kolory. Ja będę dzisiaj oczywiście używała najjaśniejszego jako bazy, ale z tego co zauważyłam, to one nie zastygają, więc no tak trochę lipa. Trzy nowe paletki, prześliczne opakowania. Każda z nich kosztowała również 8 zł z groszami. Tutaj macie właśnie żółtą. No przecudowne te opakowania, one mnie skusiły, żeby kupić właśnie wszystkie trzy. Tutaj pomarańczowa, I zaraz Wam opowiem właśnie jak z jakością, co o nich myślę. No i taka fioletowa. Z tego, co widziałam w moim Action, to właśnie te trzy były do wyboru. Nie wiem jak w innych, ale wydaje mi się, że więcej już ich chyba nie ma, tych wersji kolorystycznych. No i przechodzimy właśnie do najjaśniejszego odcienia, nakładamy na powiekę. On daje taki bardzo świetlisty look na powiece. Można by go użyć jako właśnie takiego typowo letni cień. Takie nic w sumie, ale jednak coś tam połyskuje, bo ma drobinki. Ja się spodziewałam, że ten odcień będzie taki kremowy bardziej, a nie właśnie taki transparentny. Zabieramy się za najjaśniejszy odcień z żółtej palety i nakładam go jak zwykle pod łuki brwiowe i w wewnętrzny kącik. Następnie przechodzę do brązów, tym razem będzie w brązach. Cień z palety pomarańczowej. Jeżeli chodzi o te cienie, to już Wam wszystko opowiadam. Ja jestem jakością zachwycona. Trochę się obawiałam tych paletek, bo kiedyś podobne mi się nie sprawdziły, jak zapewne pamiętacie. Natomiast jeżeli chodzi o te trzy, naprawdę rewelacja. Cienie się fajnie rozcierają, mają fajną pigmentację. Naprawdę byłam pod wrażeniem, jak na paletę za 8 zeta, to słuchajcie, super. Paletka ma lusterko w środku, bo tego Wam nie pokazałam, żeby się kamera nie odbijała. W tym tutorialu używam wszystkich trzech palet, po prostu wybieram sobie odcienie brązu i teraz przechodzimy do tej takiej fioletowej i biorę sobie najciemniejszy kolor, czyli ten ciemnobrązowy. Nakładam go takim dość płaskim pędzelkiem w załamanie. Będę sobie robić taką fałkę. Dzisiaj miałam ochotę na troszeczkę inny makijaż. Potem będę odcinać cut crease na powiece, ale póki co skupiam się właśnie na tym kształcie i zaraz będę go rozcierała. O, tym samym pędzelkiem rozcieram, którym nakładałam wcześniejszy cień w załamanie powieki, ten jaśniejszy. Chciałam po prostu uzyskać trochę taki koci kształt. Coś innego, żeby po prostu było, ale za to w brązach. Żeby nie było nudno. No i zobaczcie, rozciera się całkiem fajnie. Pigmentacja jest też cacy, także ja tutaj nie mam żadnego po prostu zarzutu do tych cieni. Tutaj sobie jeszcze oczywiście poprawiam zewnętrzny kącik, żeby dopieścić jakby makijaż. No i dalej sobie blenduję. Powracam znowu do płaskiego pędzelka, dokładam, gdzie mi tam się roztarło za bardzo. I bierzemy się za odcinanie cut crease. Robię to pędzelkiem z Hebe, jest świetny, kosztuje kilkanaście złotych. Na dole mam najwyżej w opisie napiszę, jaki to jest konkretnie numer. Skupiam się właśnie, żeby odciąć tym korektorem całe wnętrze tej fałki.
I na razie skupiam się właśnie na zewnętrznych liniach, a za chwilkę będę sobie to korektorem bardziej wypełniać, żeby wyczyścić tą przestrzeń pod błysk, który później nałożę. Chwilę to trwało, bo musiałam zerkać przed siebie, żeby zobaczyć, czy właśnie to jest fajnie odcięte. Przy takich makijażach ważne jest też, żeby spoglądać przed siebie, bo jak malujecie to, to patrzycie w lusterko przeważnie na dół, a czasami ten kształt okazuje się troszeczkę inny, kiedy popatrzycie na wprost, więc to warto sobie sprawdzać. No i przechodzimy do błysków. Tutaj będę nakładała róż z żółtej palety. Nie zawiodłam się, błyski są super, nie są jakieś spektakularnie, wiecie, bijące po oczach, ale w zupełności do dziennego makijażu, nawet do wieczorowego wystarczą. Fajnie się nakładały, dały się transferować, także ja nie mam żadnych zarzutów. Teraz biorę sobie taki skośny pędzelek jak do eyelinera i poprawiam sobie nieco jeszcze kształt pierwotny tego makijażu, ponieważ no ja jak to ja, gdzieś tam wyjechałam tym błyskiem i troszeczkę zatraciłam ten kształt, o który mi chodziło. Więc sobie teraz na spokojnie go poprawiam i jakby wyostrzam tą linię przy odcięciu cut crease. Tutaj właśnie jeszcze Wam zrobiłam zbliżenie. Takim precyzyjnym pędzelkiem sobie to robię. Będę to delikatnie rozcierać, żeby to nie było aż takie ostre. Natomiast będzie widoczna ta ciemniejsza linia właśnie. Biorę sobie teraz taki ołówkowy pędzelek i delikatnie rozsmużam tą linię w załamaniu. Zależało mi właśnie na tym, żeby było widać mocno, że to jest odcięte. Akurat ten fragment. Myślę, że fajnie to wyszło. Mnie się ten makijaż bardzo spodobał. Takie coś innego, a jednocześnie w klasycznych odcieniach. Poprawiam jeszcze cieniowanie. Wyżej troszeczkę, żeby wszystko było fajnie widoczne. Na ten sam ołówkowy pędzelek nabieram sobie takiego ciemnego fioletu z żółtej palety. To jest taki fioletobrąz chyba można powiedzieć bardziej. I nakładam sobie na dolną powiekę, a raczej tak jej 3/4, ponieważ w ten wewnętrzny kącik nałożę sobie inny odcień, o taki bardziej oberżynowy, żeby coś więcej się zadziało, a to fajnie koresponduje mi z tym różem na górnej powiece. I przecieram sobie. Na linię wodną nakładam brązową kredkę z Action, a rzęsy tuszuję, pokazałam Wam tusz do góry nogami, a brawo Ula, tuszem z L'Oreala, który testowałam przy okazji filmu z Ezebrą. To jest ten Bambi Lashes Effect, super tusz, jak zgęstniał, to jest jeszcze lepszy, jak to zwykle z tuszami bywa. Naprawdę bardzo go lubię i teraz go męczę. Nowość z Hean, taka potrójna paleta do konturowania. Mnie bardzo zainteresowała. Napiszę Wam potem pod spodem, który ja mam kolor, bo są dwie wersje kolorystyczne, znowu się jąkam.
Zaczynamy od bronzera. Fajny, dosyć ciepły. Myślałam, że będzie chłodniejszy, szczerze powiedziawszy, ale bardzo fajnie się rozcierał. Nie było z nim żadnych problemów. Fajna paleta, naprawdę spodobała mi się. Kosztowała 29 zł bez promocji. Także w promce na pewno dostaniecie ją taniej. Nawet chyba teraz jest promka na Hean w Hebe. No rozświetlacz też naprawdę daje po oczach. Jest porządnej jakości, naprawdę. Byłam zaskoczona, ale w sumie tak patrząc, to Hean robi dobre rozświetlacze, czy te pojedyncze właśnie, czy te w paletach. Róż? Róż był w takim odcieniu, że troszeczkę się zlał z tym bronzerem, ale jest fajnie ożywiający cerę, na przykład jak jesteście zmęczone albo chore. Teraz przyszedł czas na usta i tutaj mamy Super Stay Ink Crayon. To jest taki również oberżynowy kolor, ten u góry. Nałożyłam go na usta i będę doklejała kępki z chińskiego sklepu. No i tak prezentuje się efekt końcowy. Dajcie znać, czy Wam się podoba, jak Wam się podobają nowości, czy któreś macie. No a ja, jak zwykle, już dzisiaj zmykam. Do zobaczenia, kochani. Pa, pa!